Witam serdecznie Państwa na poniedziałkowym nagraniu. Na dzisiejszy odcinek zakupiłam zdrapeczki za trzydzieści pięć złotych. pięć zdrapeczek za pięć złotych, takich różnych, których dawno już nie drapałam. I oczywiście zadyszkę Big siedem siedem siedem. I może rozpocznę od tych za pięć złotych, a tą siódemeczkę zostawimy na koniec. I tak, mamy pierwszą, to jest gwiazdka z nieba. I tu wygrywają przypisane liczby, ewentualnie jak znajdziemy gwiazdkę, to też przypisaną daną kwotę się wygrywa. No i teraz może zaczniemy szukać. I tak, dwadzieścia dziewięć, osiem, cztery i dwadzieścia cztery. A mamy trzydzieści siedem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, osiemnaście i w drugim rzędzie jest trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem, dwanaście i sześć. No, to jest pustaczek. Następną zdrapeczką będzie zdrapka I love you cash. I to jest też zdrapeczka za pięć złotych i tu wygrywają przypisane liczby, ewentualnie jak znajdziemy pliczek, no to tak samo też przypisaną kwotę wygrywamy. I tu mamy dwa, osiem, dwanaście i trzydzieści trzy. A mamy trzy, trzydzieści dwa, dziewięć, jedenaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści, nie ma nic na razie, trzynaście, sześć, dwadzieścia osiem, szesnaście. I to jest koniec. To jest też pustaczek. Ale poszukam kontrolnych, żeby się upewnić. Nie wiem, gdzie one będą. B widzę. B, B, B. B L oczywiście. Tak, to jest też pustaczek. Teraz mamy zdrapeczkę srebro i złoto. I tu wygrywają przypisane liczby. Ewentualnie jak znajdziemy worek, no to też przypisana kwota jest do wygrania. A mamy do następujące liczby dwa, dwadzieścia cztery, osiemnaście i jeden. A mamy sześć, szesnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, cztery. I następny rząd siedemnaście, trzy, oboczek, dwadzieścia dwa i trzydzieści pięć. No, następny pustak. H G. Jeszcze zostały nam te dwie zdrapeczki, dużo kasy i tu też przypisane liczby, ewentualnie pliczek pieniędzy i też przypisaną wygraną wtedy wygrywamy. dziewiętnaście, czternaście, trzydzieści, trzydzieści jeden.
A mamy dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, szesnaście, dziewięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia, siedemnaście, dwanaście, trzy, dwadzieścia dziewięć. Następny pustak. Oj, dzisiaj chyba same pustaki zakupiłam. Ostatnia zdrapeczka za pięć to jest moc szczęścia. Może ona nam coś jeszcze yy, da do wy... Zobaczymy, czy coś wygramy w nią. I tutaj przypisane liczby. Ewentualnie znajdziemy kapelusz, to też przypisaną kwotę. trzydzieści trzy, osiemnaście, trzydzieści, czternaście. A mamy dwanaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, trzynaście, trzydzieści dwa, dziewiętnaście, cztery, trzy, szesnaście i dziewięć. No mówiłam, same pustaki dzisiaj zakupiłam. Ale to są te za pięć, a mamy jeszcze jedną za, za dziesięć złotych zdrapeczkę. To jest Big siedem i teraz szukamy siódemek. No zobaczymy. Mamy winogronka, podkowę, safe, banknot, monety, arbuz, banan, ananas, worek. Gdzie siódemki? Nie ma. No nie ma. No jeszcze jest jeden, jeden rząd, zobaczymy. Może tutaj coś pokażę. No siódemeczka, kor-, no nie ma, korona, banan, winogron, dzwon, pierścień, cytryna, bank. Same pustaki. No nie, co za nagranie dzisiejsze. No ale zdarza się, zdarza się i to bardzo często ostatnio. Lotto nam niestety nas nie rozpieszcza, z tego wynika. To jest pustak, nie ma siódemki. Dobrze, podsumujemy ten poniedziałkowy, niezbyt dobry odcineczek. Na wydane trzydzieści pięć złotych niestety są same pustaczki. Super się drapało, myślałam, że coś zmienię, bo ciągle linie, krzyżówki, ale ta zmiana to nic dobrego nam nie dała. Dziękuję ślicznie za uwagę. Serdecznie wszystkich pozdrawiam, pa.